Uwaga!
Disclaimer.
Materiał zawiera odniesienia do szczurów. Oglądasz na własną odpowiedzialność.
Rat's nest.
Totalny bałagan.
My room is a total rat's nest after the weekend. Lab rat.
Królik doświadczalny.
I feel like a lab rat trying all these TikTok filters. Rat someone out.
Naskarżyć na kogoś.
Bro, why did you rat me out to the teacher? Smell a rat.
Podejrzewać, że coś nie gra.
I smell a rat in this giveaway. It seems too good to be true. Look like a drowned rat.
Wyglądać jak zmokła kura.
I ran to school in the rain, now I look like a drowned rat.
Trzy wersje powiedzenia. Wystroić się jak szczur na otwarcie kanału.
Like a peacock at a pigsty.
Jak paw w chlewiku.
All dressed up with nowhere to go.
Ubrany jak na bal, ale nie ma gdzie iść.
Dressed like a million bucks for a five dollar event.
Wyglądać na milion dolarów na wydarzeniu wartym pięć dolarów.